Zrobiłem takiego fajnego chłopka świecącego.
No słyszałem. Merry Christmas.
<laughs> Ale powiem ci, chciałem to nazwać, że ktoś mnie cheaterem nazwie, no bo strzeliłem tak na pałę w ten dym.
No, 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 widziałem.
I kewy zrzuciłem, a potem rzuciłem na pałę tego, nie? I znowu go trafiłem.
To miałeś fuksa.
No, dokładnie.
No, ale fajnie wyszło.
Co, bio?
No ja idę na bio. Nie wiem, czy lecicie wszyscy, czy...
No ja ci pomogę.
Ja i tak pewnie zaraz zginę.
Łamał nogi.
Czekaj, leci ktoś. Jest, jest.
Dobra, dawaj na tą kartę.
Loading fresh mag.
Jest to chyba.
Mhm. Nie, pozamykane.
No nie na dole chyba. Masz?
Dobra, kartę mam. Lecimy.
Dawaj za mną.
A ty tu wyskakujesz.
Nie ma kurwa tego.
Aha, chuj.
<laughs> Dobra, nie ma tego. Dobra, chodź tu, chodź tu.
Nakłada.
A wkłada chcesz? Jakie, co tu jest, co tu jest, co tu jest?
To chyba, że helkę na górę.
Dupa, kurwa, tu nic nie ma. No ja kiedyś cisnąłem z buta i dobiegłem.
They got me.
O, z lewej.
Ale to musisz biec, nie strzelaj się z nimi.
Switching mags. I'll say this once. Do not fuck with me.
Chodź, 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 chodź.
Czekaj, bo jeszcze mam dwóch z tyłu. Dobra, to... A, to idziemy pieszo.
Dawaj, dawaj, dawaj. Coś będzie po drodze, to weźmiemy.
Dobra.
Załóż kewy.
Dwa. Czekaj, bo z tyłu plecy mi wali.
Dawaj, dawaj.
O, panie.
Dawaj, nie przejmuj się tyłem. Ciś, ciś do przodu, ciś. Patrz, twoje bronie. Ciś do przodu, ciś.
To bierz drugą, bierz.
Loading fresh mag.
Lotek.
Nie przejmuj się tym, nie strzelaj do niego, chodź.
Adding armor.
Po lewej stronie ktoś jest, ale nie, to jest bot. On rzucił granat najpierw. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, mamy czysto. Przed nami. Leć dalej, leć dalej. Ja ci toruję drogę.
<laughs> Ja pierdolę.
Ciś dalej, ciś.
Z nikim nie strzelaj, tylko biegnij.
Ta lewa gałka mnie już boli, chłopie.
Dawid, nie wnikajmy do ciebie. Dawaj, dawaj.
Dobra, jestem w środku. Specjalista strzel.
Tylko nie bierz czterech. A nie, bo nas jest trzech tylko.
Tak, kurwa, jakby się dało. Poszedł.
Nie, możesz, tylko trzy możesz kupić.
10 remain. You're almost done here.
Zrzut i potem reszta jest kasy dla kogoś.
Got a loadout drop inbound.
Znaczy wiesz, dla nas, nie? Na zrzucie na coś innego. Nie musisz kupować czterech.
Tak.
A nie, bo to jest ten, dobra, przepraszam.
To jest specjalista, to nie jest.
Masz rację.
The AO.
Ta, to jest z tego, tu wypadają cztery, a ja myślę o karcie, gdzie kupuję cztery albo dwa.
Reloading.
No dobra.
Dobra, zrzut.
Szybki zrzucik i lecimy powolutku. Wy już widzę macie, ale wleciał ten zrzucik.
Friendly loadout drops on the way.
Kartę tutaj zeskanować.
No właśnie, idę po kartę. Z lewej.
Too close.
Ósemka tu jest, jak ktoś nie ma.
Armor satchel here. I'll drive.
Nalot.
Kill confirmed. Located the rest of them.
Switching mags.
Ojeju, jak mi przykro.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map.
Ja bym szedł tutaj na ten, na
Get hunting. Enemy soldier
Na budynek czy
lewo.
incoming.
namioty? Na lewo.
Na lewo, no, na lewo. Tam nie widziałem żadnych tych.
Jeszcze na drodze.
Enemy destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Z tyłu plecy, plecy.
Adding armor. Taking fire.
Marked remaining operators from that squad.
Odpalony, dawajcie, dawajcie do przodu, go, go.
Hunt them down.
Trzeba się przeładować.
Reloading.
Lotek na wieżę poleciał.
PSP, zobaczymy, czy ktoś jest.
Mhm. Tu jest skrzyneczka, jakby
Jest.
Loot cache here.
ktoś nie wziął.
Na pewno ktoś tu jest.
Z tyłu lotek.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
I'm under fire. Five banger.
Burn. We've located the rest of them.
Loading fresh mag.
Your squad's in the safe zone.
Adding armor.
You've got gas moving in. We've got 10 squads active in the field.
O kurwa, hartowanego zajebałem gdzieś. Na koronce gościu. No, aha, dobra, widzicie na lewo.
Ja jestem tu na tym. Na kontroli.
Mhm.
Dobra.
A jesteś na górze czy w środku?
BSP. Obojętnie, różnie.
Okej, dobra.
BSP puściłem.
Enemy dropping into the AO.
Tu mam
Mamy luz.
tu, ale to
Two armor's gone. Switching mags.
Good kill.
tutaj.
Marking the rest of that squad on your tac map.
To mi się.
Get hunting.
Jeszcze jeden. Bardziej was schody. Pięknie. O, Piotrek, musisz poczekać chwilkę. Się rozkręciło. Kurwa, co tu jest tyle skrzynek do chuja. Dobra, ja lecę na sklep ammo kupić i
Fire sale is active. Buy station prices are adjusted. Enemies are dropping into the area.
na locik.
Watch the skies. Enemy destroyed.
Loading fresh mag.
Use your tac map to hunt down the rest of them.
Gorąco jest, jak nie macie, to kupujcie.
Mnie ktoś wylądował.
Tam na prizonie widzę lądują cały czas.
O, to. Na prizonie chłop
Dobi.
Resurgence window is ending.
wywalony.
Watch your six. Marked remaining operators from that squad. Hunt them down.
Adding armor.
Lotek.
Enemy soldier incoming.
Nie, na sklepie przed nami jest.
Your squad made it to the safe zone.
I po lewej leci od górki tam.
Gas is inbound.
Hostile shooter. Yeah, cancel that. They got me.
O, z tyłu do mnie wali. Od wieży. O, właśnie tam. O, elegancko.
Adding armor.
Fire sale's over.
Reloading.
Do wody wylądował z tyłu.
Uwaga.
O kurwa, broń mi się zjeba.
Na tym kontrol bym się trzymał, ja bym się na tym kontrol tu trzymał.
Poczekamy tu chwilę, no. Mamy dużo czasu jeszcze.
Ale to się nawet tu skończy.
Zaraz zobaczymy, gdzie będzie następny za 10 sekund. Gdzie ta kurwa?
Switching mags.
Target down. Marking the rest of them.
2, 1. No i siedzimy na kontroli na górze.
No more second chances.
Nalot precyzyjny, chować się.
Nalot macie
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
na statku. Wylądował gościu.
To przydałoby się ten. Jest tu ktoś już. Od prisona ktoś idzie.
Od góry, od góry.
Od prisona, od prisona.
Mhm.
Only four left.
Nalot, chować się.
Precyzyjka, schodźcie na dół, precyzyjka, schodźcie na dół.
Na dół, na dół, na dół. To ja ci powiem, czy dwa piętra, kurwa, jeszcze dostałem.
Adding armor.
Five squads still operational in the AO.
Adding armor.
Your squad's in the safe zone.
Idzie ktoś?
Snajper tam jest.
Na blisko, na blisko ktoś jest.
Ten broń. Dzisiaj co innego.
O, wali do mnie.
Są tam, w namiotach są. O, sorki.
Gdzie są, gdzie są? Pod nami.
Czekaj, bo nie widzę.
No, no. Jest tam, o tu. Jeden tam, drugi tu.
A to jest bot.
Hostile airstrike incoming.
Nalot poszedł.
You're in the top three.
Wjechał chłop.
Don't let up now.
Idą, idą.
Skąd oni idą?
Od namiotów, od namiotów.
Skubany.
Ja już nie mam chyba. O kurde.
Leży. O, ty kurwa, tu jest, tu, na schodach, na schodach. Jeden powalony będzie go podnosił. Skurczybyk. Podnosi swojego. Na schodach.
Gas is closing in.
A nie mam ten amunicji.
Dzięki.
Back on the field.
O, nie wiem, czy dach będzie bezpieczny. O kurwa, jeszcze na dół wylądowałem, jasny chuj.
Oh, was that your best shot?
Z lewej, z lewej, lewej idą. Leży.
Jeszcze jedna.
Brawo. Jeszcze jeden jest.
Nie mamy.
Leży.
Last one. Let's go.
Kurwa, nie widzę go.
Jeszcze jedna góra, jeszcze jedna.
Nie widzę go.
Dobrze było.
Ja, ty chuj. Od dołu zszedł. Nie widziałem, sorry.
Dobrze było.
Z pistoletu go położyłem, podnosił się, kurwa, z dołu mi zaszedł jakiś.
Siemano.
Siema, siema.
O, siema Pawełku, Piotrku, Michałku,
Dzień dobry.
Kurwa, tak.
Wojteszku.
Aktualizację to ja pierdolę.
Co ty za aktualizację miałeś?
To jest za długo to.
Kółko za dużo.
Za dużo kółek.
Coś się zmieniło przez tę aktualizację?